Dzień dobry. Witam Was tym razem na mapie Rzeka Popiołu, gdzie będę strzelał czołgi. No taka robota. Bitwa jest rozgrywana w trybie z trzema punktami do przejęcia, klasycznie, i zaczynam ją klasycznie, czyli H jeden. Tak, wiem, jestem cheater. I będę sobie jechał na punkt B. Bardzo dawno już nie jeździłem w ten sposób na tej mapie. Zawsze było to albo A, albo C, a B zostało bez niczego, bez zainteresowania, dlatego postanowiłem spróbować, jak to kiedyś było, może się uda coś zrobić. Tu mi uciekło P T, przeciwników nie widać, no to mogę sobie tutaj na ten punkt wjechać. Tutaj powinni się już pokazać przeciwnicy, jest Pantera D. Najpierw chciałem do niej strzelać, ale pokazał mi się też Tygrys H jeden, który dostał bułę. Ja tutaj się chowam za tymi skałami, przejmuję punkt. Pantera D do mnie strzeliła, ale mocno chybiła. No i będę teraz tutaj robił tą robotę. Na górce jest I S drugi, ale z tego miejsca nie ma możliwości strzału. Muszę poczekać, aż przejmę punkt i wtedy będę mógł coś więcej zrobić. Punkt przejęty, podjeżdżam sobie bliżej i z drugi mi się podświetla i niestety po strzale cofnął się troszeczkę i ten strzał wszedł za nic. Szkoda, bo to mógł być frag zrobiony. I jeszcze tam pilnuję, czy oni nie wyjadą za tego bunkra, ale jakoś nie bardzo się do tego garną, dlatego sobie podjeżdżam tu. Na te pojazdy szukam przestrzału. Tam stoi Pantera A. Pierwszy strzał nieudany. Poprawka i zrobiony frag. Niestety Pantera rozwala mi działo. Muszę się cofnąć za tą skałę. Będę naprawiał działo, a tu do mnie się wybiera teciak.
W międzyczasie gadziny dały szturmowiec, no to sobie polecę. Rzucam tylko dym, żeby jak najdłużej być niewidoczny dla przeciwników. No i będę leciał. No cóż, powiedzmy, że nie do końca o taki samolot mi chodziło. Wolałbym raczej, żeby to był szturmowiec niż myśliwiec z rakietami, no bo przecież trzeba robić te wyzwania w Battle Passie jakoś. Już dostałem strzała, rzucam tylko na chybił trafił rakiety. Jak widać, nie trafił. No i teraz będę musiał pilnować się przed tym teciakiem, który się do mnie drapie. Ale nie będę musiał, bo teciak został rozwalony. No to wracam na swoją kampę. Przeciwnicy poznikali. Nie widać nikogo tu, żeby można się było z nim strzelać. Mamy dwa punkty przejęte, przeciwnicy dobierają się do C, a ja będę strzelał do Dickermaxa. Niestety za wysoko poszedł pocisk i strzał stracony. Za to tu jest I S jeden, dał, zrobił mi lekkie obrażenia, a ja mu rozwaliłem działo i teraz on będzie musiał się dłużej naprawiać. Poprawka do I S A i zrobiony frag, ładnie weszło. Zaczęli się pojawiać masowo przeciwnicy. Teciak rozwalony. No to jest ten gracz, który był na górce w Isie. No to kara została odłożona, ale wykonana. To jest Tygrys Emis się schował za skałą. Za to coraz więcej pojazdów wyjeżdża z tego respa, będzie coraz więcej można ich strzelać. Teciak mi się schował, ale sobie strzelę do I S U sto pięćdziesiąt dwa. W tym teciaku znowu jest ten kolega, który tutaj jechał najpierw I S-em, potem teciakiem. A ja namierzam tygrysa. No, kolega Olek przejął ten strzał. Poprawka. I tym razem już tygrys rozwalony. No, chyba już wiedzą, co ich, co ich tu czeka. Kolejny strzał do, do Olega i też nic nie zrobiłem. Kurde, powinien był w totolotka grać. Czy na jakiej innej loterii. Z takim szczęściem?
No nie, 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 nie. On tam jest zbunkrowany, wie co go czeka. Nie będzie się pokazywał. Na minimapie widać, że w tym miejscu gdzieś powinien być jak średni czołg, lekki, ale go nie widać. No to dalej, znowu wyjeżdżam tutaj na kampę, szukam przestrzałów. Z Pantera A. Strzał do niej. No, nic nie zrobiłem Panterze, za to ona mi rozwaliło, rozwaliła działo. Cofam się za skałę, będę naprawiał czołg. No i znowu sobie wziąłem szturmowy samolot. No mam nadzieję, że tym razem już uda mi się coś zdziałać tym samolotem. Mam dwie, jedną bombę, cztery rakiety. I jest P T siedemdziesiąt sześć. Powinienem skorzystać z tych prezentów. Poszła bomba, rakiety. Rakietami nic nie zrobiłem. Poczekam, co zrobi bomba. No, bomba rozwaliła tego P T. I na dole widać kolegę w teciaku i rozwalony. Szkoda tylko, że już po bitwie. Gajdziny dały dwa złote medale. Bardzo fajnie. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!